Tak sobie myślę, co zrobić. Ale to ja sobie tak myślałem i zacząłem szukać, wertować. A Duch Święty mi przypomniał coś, co mnie dotyka ostatnimi czasy, od tygodnia. Naprawdę. Jest taki werset w Biblii, który mówi, że kto niszczy Bożą świątynię, tego niszczy Bóg.
Amen.
I doświadczam tego wersetu, bo, bo troszkę się zaniedbałem z, ze swoim zdrowiem. Bóg mi przypomniał, że moje ciało jest Bożą świątynią. I tak naprawdę to wziąłem się za swoje porządki z moim ciałem. I Bóg się do tego przyznaje. I chwała za to. I są takie wersety w Biblii, które mówią o tym. Warto sobie przypomnieć. To jest pierwszy list do Koryntian, trzeci rozdział, od szesnastego wersetu do dwudziestego trzeciego. Czy nie wiecie, że świątynią Bożą jesteście? Że Duch Boży mieszka w was? Nie wiecie?
Duch Boży w nas. Amen.
Amen. On nas wprowadza we wszelką prawdę.
Amen. Amen.
On nas oczyszcza. Nie, Jezus jak szedł do taty, to powiedział, nie zostawię was sierotami.
O,
Dam wam Ducha Prawdy, który was prowadzi we wszelką prawdę.
Amen.
A kto jest prawdą?
Jezus.
Chrystus. On jest prawdą.
Amen.
Jeśli, jeśli ktoś niszczy świątynię Bożą, tego zniszczy Bóg. Albowiem świątynia Boża jest święta, a wy nią jesteście. Jest jeszcze jeden wers, który mówi, przed Bogiem bądźmy świątynią. Wiecie, Bóg patrzy na serce, czy jest gotowe. Jeżeli ci się wydaje, że tu siedzisz i On nie zna twoich myśli, to jesteś w błędzie.
Amen.
On zna twoje myśli.
Знаю.
On wie, o czym teraz myślisz. Czy myślisz o tym, żeby już się skończyło? Czy myślisz o tym, żeby jeszcze trwało? Czy myślisz o tym, że chcesz wyjść stąd zmieniony? Bo ja chcę.
Amen.
Ja chcę wyjść zmieniony. Chcę wyjść napełniony tym, co Boży Duch chce mi powiedzieć. To, że tu stoję i mówię, głoszę, to znaczy, że mnie to nie dotyczy. Dotyczy przede wszystkim.
Amen.
Dlatego przeżywałem ten tydzień, ten werset i, i chcę się z tym podzielić, bo wiem, że to jest ważne. My często o tym zapominamy. Zapominamy o tym, że właśnie moje i twoje ciało jest Bożą świątynią. Zapominamy o tym, że gdzie idziemy, gdziekolwiek idziemy, to Duch Święty idzie z nami.
Amen.
I czasami warto się zastanowić, gdzie go wprowadzamy. Zatrzymaj się. Pomyśl. Bo może Duch Święty nie chce, żebyś tam szedł. A Biblia mówi, nie zasmucajcie Ducha Bożego, którym jesteśmy zapieczętowani na dzień odkupienia. Mamy w sobie pierścień, sygnał taki od Boga, że jesteśmy Bożymi. I świat duchowy wie, kto, czyją jesteśmy własnością. Nie zasmucajmy Bożego Ducha, którym jesteśmy zapieczętowani. Wiecie, syn marnotrawny jak wrócił do domu ojca, to dostał sygnet. O, ja mam sygnet, bo mi tata go dał. Zrobił imprezę. A czy tak teraz nie jest? Całe niebo się raduje z jednego nawróconego grzesznika. Amen. Wiesz, jaka impreza w niebie była?
Amen.
O, nawet sobie nie wyobrażasz. Naprawdę. Całe niebo. Niechaj nikt samego siebie nie oszukuje. Jeśli komuś z was się wydaje, że jest na tym świecie mądry, niech się stanie głupim, aby stać się mądrym. O, dziwne, nie?
Amen.
A wiecie, a początkiem bojaźni Bożej jest, przepraszam, początkiem mądrości jest bojaźń. Wiecie, ja sobie zawsze wyobrażałem, że Bóg to siedzi, bo takie obrazy widziałem, tak? Siedzi na tronie z taką brodą, z taką lagą i jak rzuci błyskawicą, to od razu spłonę. Tak, tak się, tak sobie wyobrażałem. I wiedziałem, byłem przekonany, że nie mam dostępu do Boga. Że dostęp do Boga ma tylko ksiądz. To było moje przekonanie, bo tak byłem wychowywany. I dopiero jak zrozumiałem, że bojaźń Boża to jest szacunek, to jest wdzięczność za to, co Bóg dla mnie zrobi, bez względu na okoliczności, bez względu na to, co się dzieje koło mnie. On nas otacza. Jedno z przykazań mówi, nie będziesz miał obcych bogów obok mnie.
Amen.
Wszędzie. A my o tym zapominamy. Zapominamy tak, ja mówię o sobie, tak często, komu zawdzięczam to, co mam. Nie mówię o sprawach materialnych, ale mówię o zbawieniu. Czego oko nie widziało, czego ucho nie słyszało, to Bóg przygotował tym, którzy Go miłują. Niech się nie trwoży serce wasze. Wierzcie w Boga, tak powiedział Jezus do uczniów, i we mnie. Idę wam przygotować mieszkania. Jakby było inaczej, to bym wam powiedział. A On jest tak i amen. Prawdą. I wprowadza nas we wszelką prawdę.
Czy nie czujesz tego, że to Duch Boży cię chce przeprowadzić przez wszystkie problemy? Po, powiem to, co kocham mówić. Mamy taki trójkąt. Bóg Ojciec, tak? Syn Boży i Duch Święty.
Syn, Duch Święty.
A tutaj Jurek Kłoda. Aleluja! I wy.
Alleluja.
Amen?
Amen.
Jesteśmy zanurzeni w Chrystusie.
Amen.
Jesteśmy zanurzeni w Bogu Ojcu. Jesteśmy zanurzeni w Duchu Świętym. On nam daje radość, nam daje nadzieję.
Amen. Amen.
Dzięki Ci, Panie.
Amen.
Przypatrzcie się sobie, tak mówi Słowo Boże, ilu was jest mądrych, możnych <clears throat> według tego świata. Ilu? Ale to, co głupiego wybrał Bóg, aby zawstydzić każdą światową mądrość.
Amen.
Jakby mi ktoś kiedyś powiedział, że będę głosił za kazalnicy, że będę pastorem, kiedyś, kiedyś, to bym mu powiedział, zmień sobie lekarza. Albo przestań pić, albo co, co, co bierzesz w żyłę. Ale to Bóg powołuje. Najbezpieczniejsze miejsce dla ciebie i dla mnie to jest bycie w centrum Bożej woli.
Amen.
Tam, gdzie Bóg cię powołał, tam cię postawi.
Amen.
Tylko trzeba być posłusznym. Nie bać się. I też nie wychodzić, jak ja to mówię, do przodu. Bo wiele razy tak było w moim życiu, że pomagałem Bogu. Bo ja wiem, co jest dla mnie najlepiej. Ja wiem, gdzie mam iść służyć, gdzie mam być powołany. Ja wiem.
Amen.
Wiecie, i przyszedł taki moment, że w centrum zimy, w centrum miasta padłem na kolana i powiedziałem: Panie, niech się dzieje Twoja wola. I często tak mówię, bo się okazuje, że potem ja swoją wolę chcę Mu narzucić. A On w ukryciu płacze. On nas kocha. I mówi: wróć. Wróć, synu, wróć, córko. Przeprowadzam cię przez coś, może masz doła, ale jeden z psalmów mówi, że choćby padło tysiąc po lewej, po prawej, ty gdzieś środkiem ciebie to nie dotyczy. Ja wiem, że to są trudne słowa, ale one są słowa od żywego Boga.
Amen.
To są słowa, które ci dają nadzieję, radość w Duchu Świętym.
Да, да, да.
Amen? Amen.
A zatem niechaj nikt z ludzi się nie chlubi, wszystko bowiem jest wasze. Czym się chlubisz? Ja tu rozmawiałem z bratem Zenonem, część was go zna, część nie. Tu żeśmy rozmawiali na temat zbiórki dla, dla Ukrainy i tak dalej. I on powiedział coś, co mi otworzyło tak oczy. Powiedział: Jurek, łaski nie robimy, nic nie jest nasze. Amen?
Amen.
Wszystko, co mamy, to jest od Boga.
Amen.
Możesz mówić, że sobie zasłużyłeś, zapracowałeś, ale to Bóg ci dał pracę, Bóg ci dał życie i Bóg ci dał to, co masz.
Amen.
Jeżeli mu ufasz. Jeżeli mu... Wiecie, dlaczego nie mam nowego samochodu? Bo nie wiem, jakbym się zachował, jakbym miał nowy samochód. A Bóg wie, że kocham stare auta, naprawiać, robić i jeżdżę. I dziękuję Mu za to. A jakbym dostał nowy samochód, to mogłoby mi się tam, no, Bóg wie. I tak samo jak czegoś nie masz, to dziękuj też Bogu za to, czego nie masz. Bo Bóg nie jest McDonaldem, że przyjdziesz, potrzebuję to, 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 to. Często robiłem tak, że jak się modliłem rano do Pana, to powiedziałem, mówiłem Mu, co potrzebuję, wstawałem i odchodziłem. Wyobrażasz sobie, jakby twój syn przyszedł do ciebie i powiedział, ja potrzebuję to, to, to. Chciałabyś mu coś powiedzieć, on odszedł. No to tak nie uchodzi, nie? Mówimy Bogu, co potrzebujemy. Czasami często zapominamy Mu podziękować. Ja się tego nauczyłem. Wstawałem i odchodziłem. A Bóg mówi, chodź, chodź, chodź. Chciałem z tobą pogadać. Czasami lepiej dla mnie by było nie wracać, nie słuchać, co ma mi do powiedzenia, bo to było niewygodne, bo to było ciężkie do przyjęcia. Ale Słowo Boże mówi, że całe Pismo, mówiliśmy tydzień temu, przez Boga jest natchnione, pożyteczne do nauki, do wychowywania, aby człowiek Boży do dobrego dzieła był przygotowany. I Bóg Ojciec nie mówi to do ciebie, jak ci pokazuje jakąś sytuację, żeby cię skopać, tylko żeby cię podnieść. Żeby cię podnieść. Żeby cię postawić na swoim fundamencie, żebyś go wielbił, mówił: Panie, ja ci dziękuję za to, co mi dałeś i za to, co mi nie dałeś. Pamiętacie, co Hiob powiedział do swojej żony? To nie będę tego głośno mówił. Zamilcz, głupia kobieto. Tak powiedział. Bóg wziął, Bóg, Bóg dał, Bóg wziął.
Amen.
Ale co powiedział na końcu? Może nie powiedział głupia, tylko niemądra. Przepraszam. Ale co powiedział na końcu Hiob?
Благословенне ім'я.
Dotąd o tobie słyszałem, a teraz cię widzę.
Dotąd o tobie słyszałem. Niewidomy słyszał o Jezusie. Słyszał, że gdzieś tam chodzi i chciał się go dotknąć. Kochani, trędowaci też słyszeli. Z daleka. Z daleka, ale mieli na tyle odwagi, że, że, że zawołali: Boże, ratuj nas! Jezu, ratuj!
Amen.
I ilu wróciło podziękować?
Jeden.
No. Ja wierzę, że my wszyscy jesteśmy tym jeden. Dla Boga tak, jesteśmy on, on, one, one, jeden. Wiecie, to są rzeczy, które, które doświadczamy, które dają, tak jak mówię, nadzieję, radość w Duchu Świętym i pokój. Przede wszystkim, czy nie, nie dziwią nam się ludzie, że mamy takie zawirowania, a my Boga wielbimy. My Mu dziękujemy. Bo mamy taki pokój, że wszystko, cokolwiek się stanie, to bez Jego wiedzy się nie stanie. I ja Go za to kocham,
Amen.
że jest dobrym tatą, że jest tatą, który daje to, co mi się nie należy, tylko to, co jest dla mnie dobre.
Amen.
Wiecie, moja córka Ola wiele lat temu chciała jakby tak manipulować nami, chciała wymuszać jakieś yy, zachowania nasze, ale myśmy z Bożenką powiedzieli twardo nie, z miłości nie. I widzimy owoce tego. Dzisiaj nie ma, bo ma córkę chorą, ale jedziemy do niej na obiad. A co? <laughs> Wiecie, kochani, i to jest dobre. Obiad też jest dobry. Nie mamy się niczym chlubić, wszystko bowiem jest wasze. Zbawienie jest z łaski. Nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. Nie z uczynków. Czy Paweł, czy Apolos, czy Kefas, czy świat, czy życie, czy śmierć, czy teraźniejszość, czy przyszłość, wszystko jest wasze? Wyście zaś Chrystusowi, a Chrystus Boży. Wiecie, na początku te, tego rozdziału tam słyszymy, że ja Bogu dziękuję, że nie jestem Pawłowy i tak dalej, i tak dalej, ale tam też pisze o chrzcie wodnym. I, i możecie się z tym nie zgadzać, co powiem teraz, ale wiele ludzi mówi tak, dzwonią do mnie, pastorze, przyjechałbyś, ochrzcił tego, tamtego. Wiecie, co ja odpowiadam? I będę to mówił z uporem maniaka, bo ja wierzę, że tak jest, bo tak mówi Biblia. Idźcie i chrzcijcie i czyńcie uczniami.
Amen.
Do chrztu nie jest potrzebny pastor.
Царствие Божие.
Do chrztu nie jest potrzebny pastor, żaden tytuł, ale ty jesteś uczniem, ty jesteś Bożym dzieckiem, jesteś Chrystusowy, a Chrystus jest Boży, Boży Syn, który mieszka przez swojego ducha w twoim ciele i w moim.
Amen. Amen.
I jeszcze raz powtórzę, kto niszczy Bożą świątynię, tego zniszczy Bóg. Wiecie, to są słowa, które, które tak jak mówię, one są yy, nieczęsto czytane, nieczęsto używane, bo są dosyć ostre. Ale wierzę, że w tym momencie Boży Duch mówi do nas z łagodnością, z miłością, żeby ciebie mnie uratować, żebyś sobie przypomniał, przypomniała, że nie jesteś sobą, tylko własnością Bożą. Że na tronie twojego życia nie siedzi Jurek, tylko Bóg. Bo póki na tronie twojego, mojego życia będzie siedział ty,
Amen.
to jak to słowo Biblia mówi, że jesteś najgorzej pożałowania człowiekiem na ziemi. Najbardziej godnym pożałowania. A my tak nie chcemy. My nie chcemy, żeby Boży Duch do nas mówił, mam ci za złe, że pożyczy, pożyczyłeś, porzuciłeś pierwszą miłość. My nie chcemy. My nie chcemy. Nie chcemy być letnimi. Chcemy być gorącymi dla Boga. Nie zimnymi. Gorącymi. Wiecie, wiele ludzi, z którymi rozmawiam na ulicy, to mówi tak. No ale wiesz, ja palę, piję, robię co chcę, ale jestem mądry, odważny, bo mówię ci prawdę. Przecież mi ta jego prawda niepotrzebna. Do czego?
No.
Jaki on jest mądry. I szkoda mi tych ludzi, naprawdę szkoda, bo diabeł będzie wykorzystywał i wiele jest takich przypadków, które potwierdzają, że diabeł przyszedł po to, żeby kraść, zarzynać, zabijać. Po to przyszedł i tych ludzi wyrywa.
No.
Tych ludzi wyrywa. I płaczemy nad nimi. I wołamy do Boga o nich. I będziemy chodzić na ulicę i będziemy wołać. Bo choćby jeden, to się całe niebo raduje. Tak, siostro? Ale się czepiam, co? <laughs> Kochani, zapamiętajmy sobie, czyją własnością jesteśmy. Zapamiętajmy sobie, czym jest twoje, moje ciało. Kogo gościmy.
Nawet nie gościmy. Po prostu jesteśmy zapieczętowani na dzień odkupienia. Niech nam dobry Bóg pomoże, abyśmy wytrwali, abyśmy mieli świadomość, że On wszystko obraca ku dobremu, abyśmy mieli świadomość, że przeprowadzi Cię, choćbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę. Choćbym szedł doliną śmierci, Ty tam jesteś.
Amen.
Choćbym szedł. A czasami bywa w naszym życiu tak, że idziemy doliną śmierci. I w kim mamy zaufanie? Ale czasami przychodzi też, wiecie, takie zniechęcenie, obojętność, taka rezygnacja. Czasami zadajemy sobie pytania, czy ma to wszystko sens? Czy ma to wszystko sens, że jestem wierzący? Czy ma to wszystko sens, że dzieją się takie trudne rzeczy w moim życiu? Czy naprawdę warto? Macie takich pytań? No to ja mam takie. Panie, czy jak Izrael mówił, wyrwałeś nas z niewoli egipskiej i teraz nas pociągłeś, żeby nas zabić?
Mhm.
Więc nie stój przy brzegu morza.
Mhm.
Mojżesz stanął i jakby stał, jakby nie zrobił kroku wiary, to by stał do dzisiaj. Zrób krok wiary, a fale się rozsuną. Zrób krok wiary, a Jezus ci poda rękę jak Piotrowi. Nie daj się złu zwyciężyć, ale dobro, y, dobro, dobrem zło zwyciężaj. Nie daj się. Mamy błogosławić naszych prześladowców. To nie są moje słowa. To jest Biblia. Boże Słowo. Nie zapominajmy, żeśmy drogo wykupieni. Nie zapominajmy, że najdroższą, Jezus zapłacił najdroższą cenę. Mi się to bardzo podoba, jak, jak jeździłem teraz rzadko, jeżdżę do Bieszczad, tam się bracia modlili, to zawsze mówili o drogocennym, o drogocennej perle, o czymś, co, co, co ma wartość ponad wszystkimi wartościami. I tego się trzymajmy, na tym się skupmy, dokąd zmierzamy. Uwierz w Chrystusa, a będziesz zbawiony ty i twój dom. To jest słowo, nie wiem dla kogo. Uwierz w Jezusa Chrystusa, a będziesz zbawiony ty i twój dom. Amen?
Amen.
Amen. Powstańmy do modlitwy.